Obudź się!
Obudź się. Obudź się.
Obudź się!
Obudź się.
Obudź się.
Obudź się.
Obudź się.
Obudź się. Obudź się. No obudź się!
Obudź się.
O wolności tylko się mówi!
Tylko słucha.
Tylko kreśli hasła na kartonach i murach.
O wolności tylko się szepcze. Oburzeni ludzie kręcą głowami.
Siedząc na kanapie przed telewizorem.
Szukają wolności wśród chmur.
Lecz jej skrzydła już dawno straciły pióra.
Stoję sam na pustym placu.
Rzucam kamieniami w okno.
Nikt nie słyszy. Nikt nie widzi.
Stoję sam na pustym placu.
Rzucam kamieniami w okno.
Nikt nie słyszy.
Nikt nie widzi. Nie chce ci się, to, to ci się zachce.
Głośniej!
Co to za jedynka w dzienniku? Mów ciszej! Dzieci i ryby głosu nie mają.
Nie bądź taki do przodu!
To miało być pięć.
Dziewczynom nie wypada.
Mów wyraźniej. Nie pyskuj. Chłopiec bawi się lalkami!
Komu
Mam tego dość!
No powiedz coś więcej!
Ile można?
Ej, ej, ale dzwonek jest dla nauczyciela.
A ty jesteś?
Po co ci wolność, skoro mamy kontakty?
Ale po co ci wolność, skoro mamy rozrywkę?
Po co ci wolność, skoro mamy edukację?
Po co ci wolność, skoro mamy zasady?
Po co ci wolność, skoro mamy pieniądze? Po co ci wolność, skoro mamy imprezę? Po co ci wolność, skoro mamy ideę?
Po co ci wolność, skoro mamy równość?
Po co ci wolność, skoro mamy urodę?
A po co ci wolność, skoro mamy system?
Po co ci wolność, skoro mamy gry? Po co ci wolność, Mamy demokrację!
Te wielkie twarze pomników, murali niemo czekają ciągłości chwały. Chcą, abyś dumę przyniósł ojczyźnie, byś patriotą był doskonałym.
Trzeszczące radia grają nam co dnia. Krzyk ust skrzywionych głosi ideę.
Karykatura głosów przeszłości zasiewa w ludziach trujące ziele.
Wrzeszczą nagłówki wydrukowane i pogrubionymi literami głoszą, co dzisiaj złego się stało.
Gońcy depresji z ostatniej chwili.
Z neonów ulicznych drących spokój nocy i z oczu modelek na wielkich billboardach. Ze zdjęć po retuszu wielo, wielogodzinnym. Kompleksy młodzieży grzmią niby melodia.
I mniejszość, co ciągle pociąga za sznurki.
I lud ogłupiony pod władzę obcasem.
Głosy rozsądku stłumione przez krzyki!
Ostro zagłuszone prawami hałasu.
Wojna to pokój!
Pokój to wojna!
Ignorancja to siła!
Mądrość to głupota!
Wolność to niewola!
Wolność to wola!
O wolności tylko się mówi!
Tylko słucha.
Tylko kreśli hasła na kartonach i murach.
O wolności tylko się szepcze.
Oburzeni ludzie kręcą głowami.
Siedząc na kanapie przed telewizorem.
Szukają wolności wśród chmur.
Lecz jej skrzydła już dawno straciły pióra. Stoję sam na pustym placu.
Rzucam kamieniami w okno!
Nikt nie słyszy.
Niesamowite. Udało ci się.
Ale co tu się dzieje? Co mi się udało?
Spokojnie, ja ci, ja ci wszystko wytłumaczę, okej? Ale nie mamy dużo czasu. Zaraz wybrzmi syrena.
Jaka syrena?
O wilku
Słuchaj, ja naprawdę wszystko wytłumaczę, ale na tą chwilę naprawdę muszę, nie mamy dużo czasu, okej? Słuchaj, postaraj się nie oszaleć przez ten czas. Postaraj się nie oszaleć, znajdź schem... Znajdź schemat w tym wszystkim, dobra?
Jaki schemat?
Postaram się wrócić na czas, ale nie wiem, czy w tej chwili dam radę. Nie myśl na razie o niczym innym.
O wolności tylko się mówi.
Tylko słucha.
Tylko kreśli hasła na kartonach i murach.
O wolności tylko się szepcze.
Oburzeni ludzie kręcą głowami.
Siedząc na kanapie przed telewizorem.
Szukają wolności wśród chmur.
Lecz jej skrzydła już dawno straciły pióra.
Stoję sam na pustym placu.
Rzucam kamieniami w okno.
Nikt nie słyszy.
Rzucam kamieniami w okno.
Nikt nie słyszy.
Nikt nie widzi.
Dryń.
Nie chce ci się? To ci się zachce.
Nie bądź taki do przodu!
Mów ciszej.
Co to znowu za jedynka?
No głośniej.
Po co tu jesteś?
No i co teraz?
Dzwonek jest dla nauczyciela.
Ha, kim jesteś?
Po co ci wolność, skoro mamy kontakty?
Po co ci wolność, skoro mamy rozrywkę?
Po co ci wolność, skoro mamy edukację?
Po co ci wolność, skoro mamy zasady?
Po co ci wolność, skoro mamy pieniądze?
Po co ci wolność, skoro mamy gry?
Po co ci wolność, skoro mamy ideę?
Po co ci wolność, skoro mamy równość?
Bip, bip. Bip, bip. Bip, bip.
Bip, bip.
Wielkie twarze pomników murali niemo czekają ciągłości chwały. Pragną, byś przyniósł ojczyźnie, byś patriotą był doskonały.
Trzeszczące radia grają nam co dnia. Krzyk ust skrzywionych głosi ideę.
Karykatura głosów przeszłości zasiewa w ludziach trujące ziele.
Wojna to pokój!
Pokój to wojna!
Ignorancja to siła!
Mądrość to głupota!
Wolność to niewola!
Wolność to wola!
I jak? Udało ci się coś zauważyć?
Tak, ale...
Wspaniale.
Ale w sumie po co ja miałem ich wszystkich obserwować?
Perspektywa jest kluczem do poznania prawdy i realizacji planu.
Jaka perspektywa? Jaki plan? O co ci chodzi?
Obudź się! Obudź się! Obudź się! Obudź się! Obudź się! Obudź się!
O wolności tylko się mówi.
Wolności tylko się szepcze.
Tylko kreśli hasła.
Tylko słucha.
Tylko hasła.
Rzucam kamieniami.
Tylko hasła.
Słucha.
Tylko hasła.
Nie chce ci się? To ci się zachce.
Dzieci i ryby głosu nie mają.
Nie bądź żaby do przodu!
Bądź ciszej.
No powiedz coś więcej!
Ale ona dla nauczyciela.
A ty nim nie jesteś!
Bip, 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 bip.
Przecież są nagłówki wydrukowane.
Z, no, z neonów ulicznych drących
Pogrubionymi literami.
Karykatura przeszłości!
Lód pod spodem.
Grają do dnia!
Karykatura przeszłości!
Wolność to niewola!
Pokój to wojna!
Ignorancja to siła!
Wolność to wola!
Wojna to pokój!
Mądrość to głupota.
Obudź się!
Obudź się! Obudź się!
Jaki plan? O co tu chodzi? Co tutaj Się dzieje?
Naprawdę tego nie widzisz? Coś takich zachowań tych ludzi, tych wydarzeń? Chyba nie myślisz, że to wszystko to jest jakiś przypadek, tak? Zbieg okoliczności. No chyba nie myślisz w ten sposób. Słuchaj, próbuję to wszystko ogarnąć, zorganizować, to wszystko naprawić! Ale potrzebuję więcej czasu.
To, to co ja mam teraz zrobić?
Naprawdę nie rozumiesz, tak? Słuchaj. Ujmijmy, ujmijmy to w ten sposób, okej? Wyobraź sobie maszynę. Taką jak z trybikami, które pracują w harmonii ze sobą. I tak długo, jak są w tej harmonii, maszyna działa prawidłowo. Tak? Tak. Ale w pewnym momencie występuje usterka, w której z trybików się psują, pękają. I co się dzieje? Maszyna przestaje działać prawidłowo. I ta usterka sobie tak trwa. Maszyna działa nieprawidłowo, nie według założeń, do momentu, a właśnie aż usterka zostanie wykryta, naprawiona. Dany trybik zostanie usunięty, wymieniony, Bóg wie co. I wtedy maszyna wraca do ustawień fabrycznych.
Co ja mam teraz zrobić?
Nie wiem, żyj! Żyj tak jak wcześniej, jakby tego wszystkiego nie było, jakby tej rozmowy nie było. Jakby było tak jak kiedyś, po prostu daj mi więcej czasu.
Obudź się! Obudź się! Obudź się! Obudź się!
O wolności tylko się mówi.
Tylko słucha.
Tylko kreśli hasła na kartonach i murach.
O wolności tylko się szepcze.
Może nie ludzie kręcą gołami?
Siedząc na kanapie przed telewizorem.
Szukają wolności wśród chmur.
Lecz jej skrzydła już dawno straciły pióra! Stoję sam na pustym placu.
Rzucam kamieniami w okno!
Nikt nie słyszy, nikt nie widzi.
Obudź się!
Obudź się!
Obudź się!
O, a ty już jesteś?
Osoba, osoba zarządzająca systemem jest zawsze tylko jedna.
No, tak. Tylko że w moim świecie nie ma miejsca na usterki.
Obudź się! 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 Obudź się!